Cześć, z tej strony Renata. Zapraszam Cię dzisiaj na spotkanie, na którym będziemy rozluźniać nasz odcinek lędźwiowy i wzmacniać troszeczkę mięśnie brzucha. Mam nadzieję, że to tło, które jest za mną, odda Ci troszeczkę klimatu treningu domowego. Jeżeli masz możliwość, masz taką werandę, wyjdź sobie na zewnątrz, zażyj świeżego powietrza. Jeżeli nie, ten sam trening możesz wykonać również w domu. Zapraszam Cię. Przyjmij wygodną pozycję na swojej macie. Złącz duże palce stóp ze sobą, rozsuń delikatnie kolana. Pamiętaj, że Twój kręgosłup jest zawsze w pozycji długiej, wtedy będzie Ci łatwiej oddychać. Popatrz przed siebie, wdech i z wydechem wypuść powietrze tak, żeby nie napinać swoich barków, nie odchylać głowy do tyłu. Poczuj, jak klatka piersiowa z wydechem delikatnie zsuwa się do dołu. Wdech, napompuj klatkę piersiową i wydech. Przy każdym kolejnym wydechu poczuj, jak Twój brzuch jest aktywny, a masz swobodę oddychania klatką piersiową. Jeszcze raz wdech i wydech. Odłóż dłoń na uda, wdech do klatki piersiowej. Wydech, popatrz swobodnie do dołu. Zaokrąglasz odcinek szyjny, zsuwasz się dłońmi po macie jak najdalej do przodu. Patrz w kierunku maty. Wydech, patrz w kierunku stóp, kręg za kręgiem idziesz do góry. Pamiętaj, że Twój kręgosłup ma się wydłużyć, a nie skrócić. Wdech i wydech. Dmuchasz pod brzuch, ściągasz mięśnie brzucha, zaokrąglasz plecy, wyciągnij swoje ramiona jak najdalej do przodu. Wdech i wydech. Każdy z tych ruchów staraj się wykorzystać na bardziej elastyczną pracę swojego kręgosłupa. Poczuj, jak Twój brzuch za każdym razem jest bardziej aktywny. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Nie spiesz się z ruchem. Pozwól, żeby każdy wdech, każdy wydech był naprawdę wyczuwalny w Twoim ciele. Wdech zatrzymaj i wydech, kręg za kręgiem góra. Masz czas na wdech i masz czas na wydech. Zsuń ramiona jak najdalej do przodu. Zostań chwilę w tej pozycji. Otwórz swoje dłonie jak najszerzej na macie. Unieś wydłużony kręgosłup, popatrz na swoje dłonie, wysuń klatkę piersiową jeszcze ciut do przodu. Zmieść się ze swoim ciałem pomiędzy udami. Wdech, patrząc w matę, wydech, unieś plecy zaokrąglone, kręg za kręgiem w kierunku czubka głowy. Popatrz na przód maty, wdech Wydech, przez plecy zaokrąglone, wróć do siadu na piętach. Zatrzymaj się na chwilę. Wdech. Wydech, patrząc w kierunku swoich stóp, unieś plecy zaokrąglone. Popatrz na przód maty, wdech, brzuch aktywny, wydech, popatrz na swoje stopy, wycofaj biodra. Staraj się, żeby plecy za każdym razem wykonywały płynny ruch przez łuk do przodu i łuk do tyłu. Aktywny brzuch, odprężaj odcinek lędźwiowy, rozluźniaj okolice odcinka szyjnego. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech, wydech. Przejdź do klęku podpartego. Popatrz na przód maty. Wdech, wydech. Przenieś swoje biodra na prawo i dużym łukiem przenieś je w tył na pięty. Wdech przez plecy zaokrąglone, wróć do klęku podpartego. Wydech, przenieś swoje biodra na lewo, wycofaj na piętę. Wdech przez plecy zaokrąglone w przód. Wydech przez biodra po prawej stronie do tyłu, do siadu na pięty. Wdech i wydech. Wdech. Twoja głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Staraj się, żeby kręgosłup był w pozycji wydłużonej. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech, przejdź przez plecy zaokrąglone w przód. Wydech przez prawe biodro do tyłu. Wdech, plecy zaokrąglone w przód. Wydech przez lewe biodro do tyłu. Wdech. Przyjmij pozycję klęku podpartego. Rozsuń stopy na szerokość bioder, ustaw kolana pod biodrami, a swoje dłonie pod barkami. Wycofaj barki, zrotuj delikatnie łokcie na zewnątrz. Szyja długa, wdech do klatki piersiowej. Klatka piersiowa cały czas jest aktywna. Wydech. Przenieś swoją prawą dłoń stroną grzbietową po podłodze, nurkując pod swoje lewe ramię, które jest aktywne. I wdech. Wróć do pozycji, do klęku podpartego. Wydech. Sięgnij lewą dłonią jak najdalej spod prawego barku na zewnątrz. I wdech. Powoli wróć. Wydech. Staraj się wyjrzeć z nad swojego łokcia, który jest lekko ugięty. I wdech. Powoli wróć.
Wydech. Jeżeli się okaże, że Twój zakres ruchu jest niewielki, zrób na tyle, ile Twoje ciało Ci pozwoli. Staraj się, żeby obie stopy stroną grzbietową były cały czas przyklejone do maty. I wdech, powrót. Biodra nad kolanami, aktywny brzuch, długa szyja i wdech, wróć. Jeszcze raz na każdą ze stron. Wydech, prawe ramię sięga jak najdalej i wdech, powoli wróć. Wydech i wdech, wróć. Wydech, wycofaj swoje biodra do siadu na piętach, wysuń oba ramiona jak najdalej do przodu. Staraj się rozluźnić okolice klatki piersiowej. Niech Twoje dłonie, niech Twoje nadgarstki odpoczną. Jeżeli potrzebujesz poruszać sobie dłońmi, palcami, to poruszaj. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz poruszać sobie biodrami, okolicą klatki piersiowej, pokołysz się delikatnie raz na prawo, raz na lewo. Spokojnie sobie oddychaj. Jeszcze raz wdech i wydech. Zatrzymaj ruch, popraw położenie dłoni, wydłuż odcinek szyjny, skontroluj mięśnie brzucha. Wdech i z wydechem wróć przez plecy zaokrąglone do klęku podpartego. Mięśnie brzucha pod kontrolą, postaw obie stopy flex. Wdech, wydech, wydłuż obie stopy na macie, skontroluj brzuch. Wdech, obie stopy flex, szyja długa i z wydechem duże palce stóp są wyciągnięte jak najdalej do tyłu. Wdech, wysuń pięty w tył, wydech, wydłuż dużego palca stopy jak najdalej. I wdech, i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Zbliż kolano do kolana, stopę do stopy. Przysuń dłonie jeszcze bliżej pod barki. Skieruj prawe kolano za lewe i rozluźnij teraz swoje okolice bioder. Przenieś ciężar ciała w tył na prawą piętę, unosząc lewe kolano. Jeżeli czujesz, że ten zakres ruchu jest niezbyt duży u Ciebie, nie przejmuj się, podpieraj się swoimi dłońmi, kontroluj mięśnie brzucha. Jeżeli dasz radę, unieś klatkę piersiową i wydech. Zsuń cały tułów spokojnie do dołu. Rozluźnij lewe biodro, odcinek lędźwiowy, rozluźnij swoje barki, swój odcinek szyjny. Zostań chwilę w tej pozycji, spokojnie oddychając. Nie przejmuj się tym, że Twoje biodra nie pozwalają Ci na większy zakres ruchu. Staraj się, żeby każdy wydech rozluźnił miejsca, gdzie czujesz największe napięcie. Spokojnie oddychasz. Jeszcze jeden wdech w tej pozycji. Jeden wydech.
Wdech. I przy kolejnym wydechu przenieś ciężar ciała w przód, przed siebie, wróć do klęku podpartego. Rozplatamy stopy, kolana, pobujaj sobie biodrami na boki. Sprawdź aktywność swoich mięśni brzucha i zatrzymaj. Zbliż kolano do kolana, stopę do stopy. Wdech, wydech, przenieś lewe kolano w tył za prawe. Przenieś ciężar ciała wyraźnie w kierunku swojej lewej pięty, unieś prawe kolano. Sprawdź, na ile możesz sobie pozwolić. Jeżeli czujesz, że ta pozycja już, już jest bardzo dużym wyzwaniem dla Ciebie, zostań sobie w podporze tutaj wyraźnie na dłoniach, żebyś czuł się bezpiecznie, żebyś czuł, że utrzymujesz równowagę. Jeżeli dasz radę, unieś klatkę piersiową, wdech i z wydechem opuść swobodnie cały tułów, odcinek szyjny, barki, rozluźnij dolną część kręgosłupa, rozluźnij biodra. Zostań chwilę w tej pozycji. Spokojnie oddychaj i każdy kolejny wydech rozluźnia Ci szczególnie prawe biodro i dolną część kręgosłupa. Staraj się, żeby Twój wdech, Twój wydech był spokojny i przedłużony. Jeszcze jeden wdech i jeszcze jeden wydech w tej pozycji. Wdech. Wydech. Unieś się przez plecy zaokrąglone w przód przed siebie do klęku podpartego. Rozpleć kolana, pobujaj swoimi biodrami raz na prawo, raz na lewo. Długa szyja, rozluźnione biodra. Spróbuj przenieść teraz swoją prawą stopę przed lewe kolano. Odwiedź swoje prawe kolano na zewnątrz. Wdech. Wydech. Podpierając się swoją lewą stopą, przenieś stopę jak najdalej w tył za siebie i rozluźnij. Jeżeli czujesz, że jest Ci już trudno w tej pozycji, podpierasz się dłońmi. Jeżeli dasz radę, opuść łokcie i wydłuż odcinek szyjny. Przyjmujesz pozycję sfinksa. Kręgosłup długi, rozsunięte łopatki, aktywne mięśnie brzucha. Zmobilizujemy troszeczkę biodra do rozluźnienia, dzięki temu Twój odcinek lędźwiowy też będzie luźniejszy. Biodra są ustawione równolegle w kierunku podłogi. Wdech i wydech. Zsuń się delikatnie w kierunku swojego prawego biodra, prawego pośladka, tak jakbyś chciał, chciała sobie przysiąść i wróć do pozycji. Wdech i wydech. Ruch jest bardzo niewielki. Jeżeli czujesz, że prawe biodro, prawy pośladek bardzo stawia opór, możesz tylko i wyłącznie wykonać ruch wyczuwalny głęboko w środku, nie do końca widoczny na zewnątrz. Wydech Jeszcze raz. Wydech i wdech. Wróć do pozycji równoległej w stosunku do podłogi. Podpierasz się na dłoniach, wychodzisz delikatnie do góry, żeby Ci było łatwiej wyjść z tej pozycji. Przenieś cały ciężar swojego ciała na prawy pośladek, przyciągnij swoje lewe kolano do siebie i wróć do pozycji klęku podpartego. Pobujaj biodrami na boki, popraw położenie swojego ciała, kręgosłup jest wydłużony. Wdech, wydech, przenieś swoją lewą stopę przed prawe kolano, odwiedź kolano na zewnątrz. Postaw swoją prawą stopę flex, wdech i z wydechem wysuń jak najdalej prawą nogę na linii prawego biodra do tyłu. Jeżeli czujesz, że jesteś w stanie wytrzymać tą pozycję, to wytrzymaj w podporze na dłoniach. Jeżeli dasz radę zejść jeszcze niżej, opuść swoje łokcie, opuść przedramiona do pozycji sfinksa. Rozsuń łopatki, wydłuż szyję. Wdech do klatki piersiowej i wydech. Mobilizujemy swoje lewe biodro. Przenieś delikatnie ciężar ciała w lewe biodro i wdech, powoli wróć. Wydech i wdech, wróć. I pamiętaj, że każdy wydech, przedłużony wydech pomaga Ci rozluźnić mięśnie, pomaga Ci rozluźnić napięcie, nawet i stres. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wydech. Wdech, wróć do pozycji równoległej w stosunku do podłogi. Wydech. Przenieś ciężar ciała całkowicie na swój lewy pośladek. Przyciągnij swoje prawe udo, prawe kolano do siebie i wróć do pozycji klęku podpartego. Pobujaj sobie biodrami delikatnie na boki, raz na prawo, raz na lewo. Skontroluj pracę mięśni brzucha. I na samo zakończenie będę chciała, będę prosiła, żebyś została sobie, został w pozycji relaksacyjnej. Złącz duże palce stóp ze sobą, skieruj kolana na zewnątrz. Wdech, z wydechem wycofaj biodra, wysuń ramiona jak najmocniej do przodu. Ma być Ci wygodnie, więc jeżeli czujesz, że będzie Ci wygodniej z dłońmi pod czołem, to podkładasz sobie dłonie pod czoło. Jeżeli czujesz, że jesteś w stanie wytrzymać i rozluźnić całe swoje ciało, wydłużając ramiona do przodu, to wydłuż ramiona w przód. Zmieść klatkę piersiową pomiędzy uda i spokojnie sobie oddychaj. Zostań sobie w tej pozycji na tak długo, na jak czujesz, że potrzebujesz, spokojnie sobie oddychając. Spróbuj w tej pozycji, w tej wygodnej pozycji przedłużać wydech.